Witam. Pokażę Wam dzisiaj coś, czego może nie być na maturze, ale można zastosować w życiu codziennym, w informatyce, przy tworzeniu haseł. Pokażę Wam, jak na podstawie daty stworzyć hasło. Taki algorytm. Dzisiaj mamy czwartego stycznia, więc możemy sobie zapisać zero, cztery, zero, jeden, dwa, zero, dwa, no i tutaj nie pomylić się trzy. Żeby nie pisać dwójki, bo teraz mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Mamy datę, prawda? Tutaj mamy dwie cyfry na dzień. Później mamy miesiąc. No i rok, teraz mamy lata dwutysięczne, prawda? Czyli rok się zaczyna dwójką, mamy rok jest cyfrą, rok jest cyfrą czterocyfrową. I teraz tak, możemy zastosować tutaj funkcję kwadratową. To jest kryptografia, więc hasło można szyfrować w różny sposób. Ale jak jest słabo zaszyfrowane hasło, no to łatwo je odgadnąć. Więc dlatego warto znać matematykę. Bo jak ja bym sobie napisał na przykład Kamil, prawda? Jeszcze wam coś takiego pokażę. Kamil. No i można napisać to hasło od tyłu. To jak to będzie? L, I, M, A, K. Limak. Nie ślimak, tylko limak. Li, Ma, K. O, coś takiego. No i jak przeczytamy, no, no i dobra, jakbyście dostali coś takiego, czy byście wiedzieli, że chodzi o Kamil? Jakbyście coś takiego mieli tylko. Kamil. Widać to, prawda? No jest to jakiś szyfr, ale bardzo łatwy. Hasła można szyfrować w różny sposób. No, stosując matematykę. I to nieraz wyższą też. A my sobie zaszyfrujemy to w ten sposób. Weźmy pierwsze trzy cyfry z naszej daty, które są różne od zera. Pytanie, czy w ogóle są takie. Mamy lata dwutysięczne, więc nas interesują no, daty z lat dwutysięcznych. Hmm.
Tutaj mamy dzień, no to tutaj na pewno będzie jakaś cyfra różna od zera, czy to cztery, czy to jakaś inna, no bo dzień może być na przykład dwudziesty ósmy, prawda? Luty ma dwadzieścia osiem dni, inny miesiąc może mieć trzydzieści, trzydzieści jeden, więc tutaj mamy na pewno jakąś cyfrę różną od zera. Później mamy miesiąc, no to od jeden do dwunastu, no to tutaj mamy już też cyfrę różną od zera, tak? Czyli co najmniej dwie mamy, no i lata mamy dwutysięczne, czyli mamy co najmniej trzy, prawda? Czyli znajdziemy takie. W każdej dacie, jaką tutaj możemy sobie wpisać z lat dwutysięcznych. No i teraz tak, więc stwórzmy funkcję kwadratową, której współczynniki A B C są y, cyframi różnymi od zera. A to jest pierwsza cyfra, B to jest druga, C to jest, C to jest trzecia cyfra z naszej daty. No to pierwsza cyfra w przypadku naszej daty to jest różna od zera, no to to jest cztery, tak? To jest nasze A powiedzmy, czyli mamy cztery x kwadrat. Tworzymy funkcję kwadratową. Druga cyfra z naszej daty różna od zera, zero nas nie interesuje, no to to jest jeden, prawda? No to mamy plus jeden razy x, czyli x, tak? I trzecia cyfra, czyli mamy pierwsza, druga, trzecia, to jest dwa, tak? dwa. No i mamy, to jest nasze c, to jest dwa. A to pierwsza cyfra daty, czyli ogólną funkcję kwadratową dla każdej daty z lat dwutysięcznych mamy taką. Ax kwadrat plus b razy x plus c. Yy, tak. Yy, No i teraz tak, a to pierwsza yy, różna od zera cyfra daty. B to druga różna od zera cyfra daty. I C to trzecia różna od zera cyfra daty. Hmm. Czyli dla naszej daty mamy taką funkcję hmm, tą, prawda?
No oczywiście może już nie będziemy pisać, dziedzina takiej funkcji to jest zbiór liczb rzeczywistych. I teraz tak, możemy sobie policzyć pochodną. Ogólny wzór na pochodną to jest, yy, jak, jaka będzie pochodna? Pochodna x do n tej to jest n razy x do n minus jeden. To jest ogólny wzór na pochodną. Czyli na przykład pochodna x do trzeciej to jest nasze n to trzy, czyli mamy trzy x do trzy minus jeden, czyli trzy x kwadrat. No to liczmy. No warto zapamiętać, że pochodna x kwadrat to jest dwa x, pochodna z x to jest, może tak napiszę, pochodna z x to jest po prostu jeden. No i mamy tak, a, pochodna stałej razy funkcja to jest stała razy pochodna funkcji, czyli mamy a razy dwa x, czyli mamy a, no i jeszcze dwa x, czyli dwa a x mamy i plus b razy jeden, bo pochodna x to jeden, czyli mamy b, tak? No i plus pochodna stałej to jest zero, no to nie musimy zera pisać. Zapamiętajcie, że pochodna stałej to jest zero. Mamy funkcję stałą na przykład f albo tam g od x równa się pięć dla x należących do r. No to pochodna takiej funkcji to jest zero. No i dobra, mamy taką funkcję. I teraz możemy sobie policzyć na przykład, ile mamy tutaj cyfr, ale licząc, ile mamy cyfr. Ale zacznijmy od zera do końca. Czyli zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli mamy osiem cyfr, ale jak liczę od zera, to kończę na siódemce. No i mogę sobie policzyć f' od zera równa się f' od jeden równa się f' od dwa równa się f' od trzy równa się f' od cztery równa się f' od pięć równa się f' od sześć równa się f' od siedem równa się. Za chwilę sobie to policzymy. Tak, co my teraz wiemy? A pierwsza, pierwsza różna od zera cyfra daty, B druga różna od zera cyfra daty, C trzecia różna od zera cyfra daty.
Pierwsza, druga i trzecia. Hmm. Czyli wiemy, że te cyfry A, B i C na pewno należą do zbioru od jeden do dziewięciu. jeden, dwa. Może da się okroić jeszcze ten zbiór, ale zostawmy. Na pewno należą od jeden do dziewięciu, prawda? Skoro są różne od zera. Mm, tak. Co można jeszcze powiedzieć? Dla każdego x należącego, i tutaj mamy od zera do siedmiu, tak? To znaczy zero, jeden, dwa i tak dalej, aż do siedmiu. Czy można stwierdzić, że f' od x należy do n plus? Sprawdźmy to. No to dwójka jest liczbą naturalną. A jest liczbą naturalną też, bo należy od jeden do dziewięciu. X no jest liczbą naturalną, bo mamy zero, jeden, dwa aż do siedmiu. X należy do, do takiego zbioru. Czyli tutaj mamy liczby naturalne, zatem iloczyn liczb naturalnych jest liczbą naturalną. B jest liczbą naturalną, no jak widać tutaj, dodatnią. Czyli jak do liczby naturalnej dodamy liczbę naturalną dodatnią, to na pewno mamy liczbę naturalną dodatnią, tak? Czyli to wiemy. F' od x należy do n plus. <clears throat> Obojętnie jaka będzie data z lat dwutysięcznych. Hmm. Dobra. Czyli teraz tak, możemy sobie policzyć tutaj f' od x to się równa, no mamy cztery razy dwa x to jest osiem x, no i plus pochodna z x to jeden, pochodna z dwójki to zero, nie musimy pisać. Czyli mamy osiem x plus jeden. To na pewno wyjdzie f' od zera, f' od jeden i tak dalej, f' od siedem wyjdzie liczbą naturalną dodatnią. To jest liczba naturalna dodatnia, na pewno. Obojętnie jaka data. Czyli mamy tak, f' od zera to jest osiem razy zero, zero plus jeden jest jeden. F' od jeden to jest osiem plus jeden, dziewięć. F' od dwóch to jest szesnaście plus jeden, siedemnaście. F' od trzech to jest dwadzieścia cztery plus jeden, dwadzieścia pięć. F' od czterech to jest trzydzieści dwa plus jeden, trzydzieści trzy. F' od pięciu to mamy czterdzieści jeden.
F' od sześciu, czterdzieści osiem plus jeden, czterdzieści dziewięć. F' od siedmiu, siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. Dobra. I teraz możemy to tak zrobić, że weźmiemy sobie mm, pierwsze cyfry z tych liczb, co nam tutaj powychodziły. No i ktoś by się zastan- mógł zastanowić, czy nie wyjdzie nam gdzieś jakiś na przykład pierwiastek, co wtedy z pierwszą cyfrą, czy jakaś liczba ujemna. No nie, no bo tutaj już stwierdziliśmy, że f' od x jest liczbą naturalną dodatnią. A my bierzemy liczby od zera do siedmiu. Łatwo to zapamiętać od zera do siedmiu, no bo liczymy tutaj od zera, zero, jeden, dwa i tak dalej, aż do siedmiu do końca. No i teraz pierwsze cyfry sobie możemy wziąć z liczb naturalnych dodatnich, prawda? No to tak. No to utwórzmy sobie liczbę w ten sposób. No to dla zera mamy jeden, dla jeden mamy dziewięć, tak? Dla zera mamy jeden, dla jeden mamy dziewięć. Co dalej mamy? Może sobie będę zaznaczał. Później mamy tutaj jeden, tak? Znowu. To napiszmy. jeden. Pierwsza, druga, trzecia, jeden. Później mamy dwójkę, tak? No to napiszmy. dwa. Później mamy trójkę, tak? Pierwszą cyfrę, tak. No to mamy trzy. Później mamy co? Trójkę już mam. Później mamy czwórkę tutaj, tak? No to cztery. Po czwórce mamy znowu czwórkę. pięć, sześć, tak? Mamy czwórkę tutaj. No to cztery znowu. To była szósta i siódma, pięć, tak? No to pięć. No i mamy taką liczbę, tak? I teraz możemy sobie popatrzeć na klawiaturę. Mamy, nie wiem, czy zdążę w tym filmie to zrobić, bo mi się czas chyba kończy. Przy jedynce mamy wykrzyknik na klawiaturze, przy dwójce mamy małpę. Możemy sobie tak zrobić. Czyli ma, możemy sobie zrobić tak, jeden, dziewięć, później wykrzyknik, dwunastka, później małpa. Nie wiem, czy zdążę, chyba, chyba przerwie mi. Dobra, dokończę w drugim odcinku.